Yy, no co to? Dzień dobry moi drodzy, coś mi nie działa. Coś mi nie zadziałało. Ale próbujemy. A, baj... Co? <laughs> No okej, no widzieliście, ale piękna porażka, minus czterdzieści punktów, no spoko. No to lecimy dalej. <laughs> Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej części szachów ze mną. Gramy sobie na dziesięć minut partię, partię, cóż, co? Kto, co to za przeciwnik jest jakiś? tysiąc siedemset? No raczej nie kompiarz. No dobra, tysiąc siedemset. Czyli będziemy trenować i znowu reklama wyskoczyła. O rety. Będziemy sobie trenować na Najdorfa. Co z tym adblockiem jest? Zawsze. O, i mi remis zaproponował z jakiegoś powodu. Gramy zamkniętą. No i dobra, chyba, chyba już nie będzie tych reklam, miejmy nadzieję. A nie, ja zaproponowałem remis. Ja zaproponowałem remis. A nie, ja odrzuciłem remis. A, dobrze. No i jednak są te kretyńskie reklamy. Ej Boże. No dobra, no to próbujemy. Mm, próbujemy tutaj coś y, zagrać. On mi zaproponował remis. E, nieważne. A to pewnie teraz on mi zaproponował remis, bo yy, nie wiem co. Zagrał kompem? Gra kompem? No i dlatego? Nie, nie gra kompem. Co jest? No dobra, no w takim razie tak grają gracze tysiąc siedemset, moi drodzy. W ogóle ja nie wiem, czemu ja dostałem takiego przeciwnika. No dobra, no to lecimy dalej, nie? Dalej trenujemy na tego Najdorfa. Dostajemy o teraz dwa tysiące sześćdziesiąt jakiegoś. Made in Philippines. Philippines. Zatem E cztery. E cztery bo jest najlepsze. Gramy skoczek. E, gramy gambit szkocki, moi drodzy. Ewentualnie może coś innego. Zobaczymy, co tam się urodzi. Czy na Najdorfie będę grał gambit szkocki? Nie wiem. No bo tak po prawdzie ja gram masę debiutów białymi. Nawet ostatnio trenuję D cztery. Więc y, możliwe, że jakiś tam, nie wiem, jakiś gambit hetmański stanie na planszy u mnie.
Mm, taki skoczek jakiś. Co to za skoczek? Roszadka. Roszadka, on mi bije. To jest taki fajny teoretyczny wariant, że wieża idzie tutaj, tutaj, bicie, bicie i skoczek tutaj. I biały stoi całkiem przyjemnie. A po tym, co on zagrał, no to ja nie wiem, co on zagrał. Mm, więc moje pytanie brzmi, czy ja mogę tutaj na przykład zagrać tu? A nie mogę, bo on mi zagra... Chociaż to jest jakaś nazwa tego. Zagram tu, on zagra tu. Ja odejdę, on mi zagra tu, ja zagram tu. Jest coś takiego. Jak to się nazywa? Kozio? Koc, kocjo? Jest takie coś. Tylko że nie wiem, czy to jest dobre. Akurat po tej sekwencji posunięć, no ale w sumie wydaje mi się, że może być dobre. No bo co on pobije, ja sobie wezmę tego piona. Niby on ma... Ma centrum, tak? No ma jakieś centrum, nie da się ukryć. Yy, goniec tutaj byłby błędem, bo sobie po prostu wezmę. Mhm. Ten pionek mi się bardzo podoba i to, że nie może krótkiej roszady zrobić. To mi się to niesamowicie podoba. I to, że nie ma tej przekątnej, bo mu własny pionek zagraca. Więc to też mi się podoba. Wszystko mi się tutaj w sumie podoba. Skoczek tutaj i skoczek tutaj, nie? Eee, chociaż skoczek tutaj może być problematyczny, bo on mi pobije tu. Ja pobiję, on pobije, ja nie mogę bić tu. Hmm. Więc po co ja tym skoczkiem tu zagrałem? Teraz moje pytanie. Eee, a może po prostu wybić i zagrać właśnie tym skoczkiem. Ale no wtedy nie, wtedy goniec, goniec broni pola. Hmm. Poświęciłem pionka za bardzo... Yy, za, no fajną pozycję, nie? No, no mam aktywną wieżę. O, w ten sposób mi zagrałeś. A to nie jest dobre, bo ja zagram królową tu, zagram tutaj. To jest fajna pozycja, to jest fajne miejsce na mojej królowej. No, skoczek broni pionka, więc już jest ok. Mm. Jeśli mi pobije, to ja mu pobiję. Moment. Jeśli on mi pobije, to po pierwsze, nawet sobie wjadę tutaj z szachem.
I będzie w sumie dobrze. Ewentualnie po tym pobiciu ja mogę pobić mu tutaj z atakiem. W sumie tak będzie znacznie lepiej. Pyk, pyk. I wtedy biję sobie z szachem. Nie śpieszę się z odbijaniem tego skoczka. Z szachem, pyk, wieża. Mhm. Nie, spoko wariant. Eee, no dobra. No, no ten przeciwnik tysiąc siedemset, no to muszę powiedzieć, że był niesamowity. Aha. Królowa poszła tu. No to ma sens, tak? No bo na pewno po zabiciu. A no ja sobie zagram skoczkiem tutaj teraz. No bo ten pionek jest bardzo fajnym celem ataku i chciałbym go sobie przyatakować. I moje pytanie, w jaki sposób on chce go obronić? Czy on w ogóle będzie chciał go obronić? No bo co, nie stanie tutaj królową. No bo to się wydaje trochę głupie. Biorąc pod uwagę, iż mam na przykład skoczka tu i zawsze mogę na przykład skoczkiem wkucać tutaj po wybiciu. Nie? No, i to byłoby fajne. Co prawda, nie, nie, no dobrze. Tak mi się wydaje, że będzie ok. Całkiem fajnie by to wyglądało. A jak on straci tego pionka, no to to już będzie lipa, no bo skoczek tutaj z gońcem będzie atakował F siedem. Zobaczcie, że całą partię praktycznie trzynaście ruchów na razie mamy, ale pole F siedem strasznie tutaj yy, przysparza bólu głowy mojemu przeciwnikowi. On bardzo chciałby na przykład krótką roszadę zrobić. O! Mm, fajnie zagrał, nie? Że się zabije, to da mi szacha. I stracę tego skoczka, nie? Bardzo fajnie zagrał. To jak najbardziej było spoko. Mhm. Więc może po prostu pchnę pionka, żeby jednak mi tu nie wjeżdżał. Mm-hmm. Jest to zawsze jakaś opcja. Jeśli da mi szacha, to po prostu sobie odejdę. Jeśli zagra tu, to sobie po prostu pobiję. Goniec kontroluje pole przemiany pionka, więc jest ok. A on nadal nie może tutaj, on nadal ma tutaj ból głowy. O tego pionka i o tego pionka. Niby ma piona więcej, ale pionek D trzy jest zaawansowany, no i ma duże problemy tutaj ze zrobieniem czegokolwiek. Zagrał mi w ten sposób.
Ma to jakiś sens, nie powiem, żeby nie miało. A jakbym zagrał tutaj królową? Zagram królową, on mi zagra gońcem pewnie. Też ma to jakiś sens. Chociaż no, czekaj, czekaj. Jeśli ja zagram królową, on mi zagra gońcem. Zagram tutaj, on mi pchnie, nie może mi pchnąć. Zagra mi tutaj. Z atakiem na tego i na moją królową. Hmm. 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 A może po prostu po tym on zagra tutaj. Mieć na to wywalone i zagrać tym tu. On mi zagra. Dam mu szacha. Pójdzie tu. Zabije. Pójdzie tu. I cały czas mam tutaj, nie? Czyli co, zagram tu? A to mi weźmie tu, nie? Hmm. Kurczę, złożony teges. Nie podoba mi się to. Bardzo złożony teges. Bardzo dobry ruch tą królową. Mam, naprawdę mam nadzieję, że ja z człowiekiem gram. Kurczę. Bo to była naprawdę fajna pozycja i on... I nagle tu się okazuje, że przestaje być. Dobra, z, yy, zagram tu, on zagra tu. Ja pobiję, on... A, on jakbym od razu zabił. Zabijam, on zabije czymś. Może pionkiem nawet zabić przecież. To pole, to ten pionek. Więc co, po prostu chyba cofam, cofam się skokiem, nie?
Cofam się skokiem, żeby bronił pola. Pionka. On, on roszady nadal zrobić nie może, bo straci tutaj pionka. Ja grożę A cztery teraz. Nie ma żadnego przejścia tym pionkiem. A co jeśli mi zagra teraz tu? Nie? No to zawsze mogę tutaj wskoczyć z jakąś presją na tego piona. Skoczek tu. No to tutaj zawsze, nie? Chyba. Nie no, nie mogę, bo jest to królowa. A groźba jest taka, że dostanę jakiegoś szacha, skoczek jest tutaj. Serio? Zagrał to? Hm. No to nieźle, że tak zagrał. Że co, że ja wezmę i on weźmie? A ten skoczek jest strasznie wkurzający, ale też jego goniec może być wkurzający. Bo w ogóle ta przekątna teraz mi się bardzo nie podoba. Strasznie bardzo mi się nie podoba ta przekątna. Dobra, to zagram to A cztery póki co. Bo to było zgodnie z nasz-, w zgodzie z naszym pierwotnym planem, nie? Po to graliśmy skoczka, żeby bronił gońca i żebyśmy mogli zagrać to A cztery. Więc to już zagraliśmy. Spodziewam się tutaj. Jeśli by królowa się cofnęła, no to będzie ok. Jeśli da mi na przykład szacha, bo może dać szacha, naturalnie, że może. Nie mogę się zasłonić, bo dostanę gońca, więc muszę odejść. E, nie ma motywów tutaj, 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 tutaj. Nie? Hmm. On gra takie pierdoły. No to pchamy dalej naszego piona. Dalej. A skoczek tutaj raczej nie działa. Czy działa? E, no działa, kurczę. O Boże. A, a nie, nie, dobra, nie działa. Uff, nie działa. Dobra, dobra, nie działał. Bo gdyby zagrał skoczkiem, zabijam. On mi wjeżdża, ja idę tu. On da szacha? Czy działał? No bo... Ej, no działał. Mógł zagrać tym skoczkiem. Szczęśliwie nie zagrał. Hmm. Ciężkie życie. Ej, dobra, ten skoczek mnie wkurza. Trzeba go wymienić. Yy, no. No bo tutaj naprawdę są straszne motywy z tym skoczkiem, więc go wymieniamy. Yy, nie będzie mieć dwóch gońców, bo zawsze mogę tego białopolowego sobie wymienić. Będzie ok. Mogę sobie jeszcze tak zagrać.
I pytanie, czy mój skoczek na jego gońca będzie dobrą figurą. Nie? Ej, ale chyba mógł, no, gdyby zagrał tego skoczka tutaj, to byłaby lipa straszna. Mhm. No na pewno jego goniec ma tutaj pionka, tak? No i ten pionek sprawia, że pozycja jest względnie przyjemna dla mnie. Mucha jakaś mi biega. Eee, no. Jest względnie przyjemna, no bo jego goniec nie będzie jakąś aktywną figurą. Będzie chciał coś takiego zagrać. Więc jeśli on będzie chciał się wpakować tutaj, to ja muszę jednak już tą królową tu postawić. Mm, spróbuję mu... Spróbuję mu u, zaatakować tego pionka, no bo on jest odstały, on jest bardzo daleko zaawansowany. Mm, więc jakby dało radę, to będzie dobrze, nie? A, on chce po prostu zdwoić wieżę i mi tu wjechać. A najlepsze jest to, że jeśli on by teraz miał tu wieżę, ja bym zagrał, to by po prostu wymienił. Pyk, wchodzi druga wieża i jest szach, nie? I to takie ładne poświęconko. Znowu nie ma tej przekątnej, bo zagrał głupio pionkiem, więc to jest spoko. Muszę zagrać królem raczej. Zagram królem, on zagra i ja pchnę piona. Ja sobie pchnę piona, albo zagram skoczkiem. Albo zabiję mu po prostu tego burackiego pionka, jego. Tego. No. Spoko to wygląda. Yy, albo on zagra tu, ja zagram tu. On już nie może raczej tego poświęcać, bo straci wieżę za, za dwa pionki, tak? Niby w mojej roszadzie nadal będą te dwa pionki. W ogóle mało czasu już jest, ale kurczę kminienia. Yy, a, tutaj z jakiegoś, z jakiegoś tajemniczego powodu zdecydował się zagrać w ten sposób. No to tu, tu, tu. To jest mój cel. Jeśli zagra tu, to zagram tu. Niech spada. <laughs> Chyba że on teraz chce zagrać tutaj tym gońcem.
To wtedy ja nie wiem. Nie mam pojęcia. Nie, no wieżą zagrał. No to dobrze, to wymieniamy królowe. Zasada jest prosta. Kiedy przeciwnik ma aktywne figury, to my je wymieniamy. Z tego prostego powodu, iż nie lubimy aktywnych figur przeciwnika, ale bardzo lubimy nasze aktywne figury. No, no i on chce się tutaj wpakować, żeby tutaj coś nam zrobić. Czy ja mogę reagować jakoś na to? Hmm. Zagram za tego piona. On mi zagra tutaj, to zagram tutaj. Albo tutaj? Tutaj może lepiej. I a ten pionek jest nadal pod biciem. Nie? Ojejku, tutaj może zabić i mi zaatakować konia. Ja cię kręcę, ale jestem dobry. No ale chyba nadal jest... Ten pionek jest martwy, nie? A w sumie jak pchnie mi tego piona, to co ja zrobię? A sknociłem. Ja cię kręcę, ale sknociłem. Dobra, to muszę tak, żeby tutaj mi nie wjechał. W razie jakiegoś szacha to zasłonię się. E, bo już mam dwa piony mniej, nie? I to jest niefajne. I mam bardzo mało czasu. W ogóle już blica gramy, widzę. Fajny blicyk. I tutaj pionek będzie zaraz wisiał. Będzie wisiał pionek, którego nie mogę obronić. I to jest y, tragizm tej sytuacji. Może chyba wymienić, chociaż no ten pionek raczej zginie. O, okej. Okay. No dobra. Czyli trzy pionki na jednego pionka. Fajnie. No to pędzę tym pionkiem moim. Co, głupio ci, nie? Dobrze. Yy... dziesięć sekund.
Królowa. No jest okej, no. O Boże, co ja zrobiłem? O Boże, co on zrobił? Nie, bo już mało czasu, wiecie, nie? Rozumiecie, że kiedy jest mało czasu, to człowiek już gra w takie piękne szachy. Good game. Ale jestem spocony. Ja cię kręcę. Takie treningi to są treningi. Hi, my name is Magnus Carlsen. Magnus Carlsen. Wow, stanął brylians jakiś. Dobra, musimy zmienić chyba planszę, bo ta y, nie ogarnia rzeczy. No i lecimy. To znaczy, moi drodzy, jeśli nie jesteście zainteresowani analizą tej jakże porywającej partii, no to dzięki wielkie za obejrzenie, życzę powodzenia i trzymajcie się. A ci wszyscy, którzy chcecie obejrzeć, no to zapraszam. Stanął gambit szkocki, to wszystko teoria. No, no, czyli ten mój genialny pomysł, żeby zagrać skoka na G pięć nie był do końca poprawny. Nie był do końca poprawny, nie wiem czemu. Trzeba było najpierw, dobra. A, że tutaj bicie. A to tak całkiem ciekawe to było. Więc... E, co dalej? E, ciach. O. A, że co? Że bijemy piona? Czy co robimy? Aha, C bije D, E sześć. A czemu na przykład nie mogło pójść tak?
Że co, bijemy mu tego pionka? Nie możemy, bo będziesz wieża na C. Mhm. Blunder! O, żeż, kurczę. Blunder, po którym dostał trzy punkty przewagi. O, goniec tu. No i co? Nie mógł zagrać jednak? Pyk, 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 pyk. No goniec E. Bicie, bicie. A. Uff. No dobra, więc mój przeciwnik widział lepiej. Mhm. No i dobra. Lecimy dalej. Ciu, ciu, ciu. No tak, no to był błąd. Zamiast tego ruchu, yy, co można było? Wieża F, żeby na tego pionka. No i mamy końcóweczkę. Dużo łapek nagle w tej końcóweczce, nie? To znaczy tutaj mi się wydaje, że gdyby wymienił wieżę, no to to byłoby chyba lepsze. O. No i mamy, zobaczcie, wieża z pionkiem na wieżę i trzy pionki. Przewaga białego, czarnego i jeden ruch, nie? I ten manewr jest naprawdę, zaznaczył brilliance, tak? Ale ten manewr jest tak naprawdę bardzo typowy. Wygrałem kilka partii w sumie dzięki niemu. Warto go zapamiętać. To też jest fajna sztuczka, jeśli, jeśli wieża stoi na przykład na tej linii, na tej kolumnie, tak? Ta wroga wieża. I mamy tutaj, nie ma tego pionka, pionek jest załóżmy tutaj i król stoi tutaj, gdzie jest pionek. To wtedy nie dajemy tego szacha, tylko wieża wskakuje na A osiem. Jeśli on nam pobije pionka wieżą, to my dajemy szacha i ginie wieża. Nie? To też jest bardzo fajny motyw, warto go znać. No i tutaj, no cóż, no remis, tak? Bo on raczej tych pionków nie dopcha, a ja raczej... Mm, no, no cóż, no mam tutaj naprawdę opcję dania wieczniaka. Niemniej, no, królowa została podwalona, no bo miałem tam kilka sekund. <laughs> I podwalił wieżę. Całe szczęście ja widziałem. I zobaczcie tutaj. Nie, to było tu. O tutaj. W tym momencie przeciwnik miał cztery i pół sekundy. Ja miałem jedną dziesiątą sekundy i on mm, no nie zagrał na czas. To znaczy mam nadzieję, że to było zamierzone, że po prostu to nie było tak, że był jakiś disconnect, tylko po prostu mm, zdecydował się no, dać to zwycięstwo, no bo jest pozycja wygrana. Więc wolał przegrać w takiej pozycji niż zremisować. No jak najbardziej godne pochwały zachowanie. No i polecam wam właśnie coś takiego. Jak to by wyglądało z rankingami? No rankingi, no właśnie, ja na dwa tysiące sto pięćdziesiąt, on na dwa tysiące. Debiut zagrał idealnie na sto procent. Ja debiut troszeczkę sknociłem, gra środkowa podobnie. No i jak to w moich partiach, końcówka zadecydowała o tym, że wygrałem. No tutaj był ten blunder, o ten tutaj, w sensie podwaliłem królową, tak? No, no to było na sekundach, więc no, no zdarza się takie życie. No dobra, moi kochani, to jeszcze raz ci, którzy zostali, dzięki wielkie za obejrzenie całego filmu. Jeśli macie jakieś pytania, kursy, lekcje, zachęcam do zadawania na Messengerze czy w mailu. Mail macie podany w opisie filmu. Życzę Wam miłego dnia, miłych wakacji, no bo raczej przed wakacjami kolejny film się nie ukaże. Trzymajcie się ciepło. Cześć.